Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i tutaj y, będzie, y, będziemy nagrywać z Alanem Piwońskim, moim kolegą. Przywitaj się.
Siema.
No. Ym, I spróbujemy trafić jakąś legendę właśnie z tego jajca tutaj. Mam dziewięć milionów y, tutaj tej kasy. No i spróbujemy trafić tego peta, co tam gdy się zrobi go na Rainbow ma dwadzieścia sześć trylionów. No i co? Lecimy. Y, dobra, na razie nic ciekawego nie może nam polecić od tamtego cięcia.
Dlaczego?
Natura Axolotl, one się przydadzą na te, na Dark Mattery bardzo mi się przydadzą. Mm. O, Axolotus, Axolotus nam poleciał za dwa procent. Chciałem trafić tego epika tutaj Hydrę, co tutaj wam pokazuję właśnie na myszce. Mm, dobra. To lecimy z następnymi jajcami. Dobra, Natura Axolocik. Nice. O, Axolotus. Nice, nice. Fajny pecik, bardzo go lubię. Fancy Axolotl. I Axolotus. Axolotus nam dropnął kolejny. Dobra, widzowie, na razie nic nie może ciekawego polecić. Tutaj, o, możecie dodawać Alana Piesek Orzeszek. Mój nick to Pojanowski, mordeczki.
Piesek podłoga, orzeszek.
Mordo. Yy, dobra, fancy Axolocik. No chciałem dropnąć tego epika chociaż. O kurde. Chyba bym sobie może basiki usuwał, bo już nie chcę ich za bardzo też. Więc dobra, wezmę sobie. Basic usuwamy, auto delete. Jak coś, to dajcie suba i łapkę w górę, to będzie więcej odcinków z openingów na nowej krainie właśnie. Yy, ogólnie mordy, a czy macie już tą krainę? Napiszcie w komentarzu. Właśnie, bo tutaj się zastanawiałem właśnie z moim kolegą na cięciu, czy macie tą krainę.
Dro... Dropłem epika.
No i suwa. Hydraksolocik, dobra. Kozacko. Tak, solety są dobre ogólnie moim zdaniem, nie? To, to... Dobra, mamy Axolotusa, mój właśnie kolega tutaj dropnął drugiego Epic Hydra. Chciałem też go dropnąć bardzo, bo ten pet mi się bardzo przyda. Więc no błagam, Preston! Nie no, Preston! Czemu? Czemu Preston? Ty mi to robisz?
O, dobra, dropnęliśmy Axolotusa, tylko nie zdążyłem włączyć nagrywania akurat. No ale te Axolotusy mi się bardzo, to bardzo przydadzą. No naturę tutaj to się tak nie liczę za bardzo jako jajko, bo mam basiki usunięte. Mm. Dobra. Mm. Fancy Axolocik. Yy, dobra. Natura Axolotl. O kurde, proszę, no mamy tylko trzy miliony, no weźcie coś dropnijcie ciekawego. No nie wiem, od kilku jajek nie mogę nic ciekawego dropnąć. Nie wiem, co ja powiem wam, widzowie. O, Axolotus! Axolotus. In your inventory full. Dobra. Dobra, delete'a naciskamy. Oczywiście tego jednego peta nie usuwamy, bo ten pet jest bardzo rzadkim petem do zdobycia tutaj. Po co ja mam doga Dark Matter? Usunę sego. Nie żartuję, miałem go do krainy.
Mam czwartego Hydra Axolota.
Co jest? Jakiego ty masz farta, typie? No X D. Ale że tak naprawdę? Dobra. O nie, ja otworzyłem jedno jajko za milion. Golden Natura Axolotl, a ja mam basiki usunięte, ja pierdzielę. Nie, no widzowie. Dupa. Kupa. Dobra. Nie, no widzowie, słabo z tymi petami. O, Axolotus! Dobra, zaraz się kończy wam opening tutaj. O, kolejny Axolotus! Fart, fart, fart. Fart, fart. Mocny fart akurat. Z Axolotusami. Więcej Axolot i chyba ostatnie, przedostatnie jajeczko. Natura Axolotl i boom. Nie, nie stać nas. Dobra, to ja tutaj doniszczę. Dobra, y, ostatnie jajco otwieram, bo zebrałem trochę coinów. Moment prawdy, proszę. Oh my god, this is proud. Dobra, mamy tego Reina. No, może to, <laughs> nie wiem, czy to otworzy to jajko, nie wiem. Dobra, otworzę to jajko. Dobra, widzowie, więc ja bym się z wami żegnał. Yy, witajcie w następnym odcinku. Może będzie yy, tutaj odcinek z Alanem i...